trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Blog dokument. Proszę Państwa, doszły mnie słuchy, że w ogóle dokumenty takie do mnie przyszły, że przepchaj, przepchali ustawę rozporządzeniem nasi rządzący z kolejnymi absurdami. To miało miejsce dwudziestego siódmego sierpnia. Oczywiście opinia publiczna ma nic nie wiedzieć, co jest wprowadzone, bo przecież nieznajomość prawa szkodzi. Z drugiej zaś strony wprowadzanie prawa, które jest bezprawiem, no to, tak powiem, opór powinien już być ogólnym obowiązkiem do tych wszystkich absurdów, które są. Można mówić, można przekonywać, pokazywać różne fakty, dokumenty na to, że to wszystko jest jedną wielką fikcją i realizowanym pewnym globalnym planem, no to na człowieka oczywiście spadnie fala tak zwanego hejtu, że jest spisko-, jest wyznania spiskowych teorii dziejów i tak dalej. Z drugiej zaś strony ja to mam wszystko gdzieś, bo ja to tylko tak nagrywam. Być może to ktoś kiedyś będzie sobie słuchał, chociaż wątpię. Sprawa jest taka, że czasem informacja jest ważniejsza niż pieniądze, niż wszystko, co jest, co jest istotne w życiu. Bo jeżeli <clears throat> informacja mówi, co będzie i jak się to wszystko będzie działo, bo ja to, co powiedziałem w zeszłym roku, to się wszystko realizuje. Przekleństwem jest widzieć to, co się będzie działo. Aczkolwiek trzeba próbować się ratować, na ile się da. Że tak powiem, w swojej samotni, bo to przecież w grupie nie da się, nie da się dzisiaj, bo przecież chyba że z jakąś garstką ludzi, bo, bo tak to wszyscy są nakręceni, żeby jeden drugiego wydymał, prawda? Bo to przecież takie dzisiaj modne jest. Nie ma być spójności, jakiegoś poczucia wspólnoty, dobra, czy tam interesu wspólnego. Ma być tylko yy, próba wejścia, wydymania jeden drugiego, tego typu rzeczy. Dlatego ja już, że tak powiem, stoję z tego na tym wszystkim z boku zupełnie i nie interesują mnie te różne rzeczy. Wczoraj właściwie miałem taką rozmowę ze znajomym, który mówi, że może bym jakąś zrzutkę zrobił i tak dalej. Nie, u mnie to nie działa, to nie o to chodzi. Ja nie potrzebuję, ja mam ręce, nogi, mogę jeszcze jakoś zapracować na to, żeby przetrwać każdy dzień jakoś, żeby było. Bo cóż, no, wiadomym jest, że Strach jest o to, żeby nie wprowadzili całkowicie bezgotówkowego, bo po prostu mogą mnie wtedy wyłączyć z obiegu, tak jak do tej pory wyłączył mnie ZUS razem z bankami, że przez osiem lat byłem cały czas blokowany przez różnego rodzaju instytucje finansowe. Gdziekolwiek coś się pojawiło, czy coś sobie sprzedałem, czy cokolwiek, no to oczywiście zaraz komornik ZUS-u coś tam chciał zabrać. No ale to się już obecnie skończyło. Zobaczymy, kiedy sobie o mnie znowu bandyci z ZUS-u przypomną. Albo sobie nie przypomną, bo oni teraz mają inne problemy. Ale system będzie za to pamiętał, informatyczny o mnie, że przecież ja jestem winny pieniędzy, których nie jestem winny, bo jak można być winnym pieniędzy, skoro się żadnych pieniędzy nie pożyczało, ani nie brało, ani nic, a sądy wydają takie, a nie inne wyroki. Nieważne, to akurat jest już historią, aczkolwiek trochę bolesnym, bolesną lekcją, ale przynajmniej lekcją taką, że człowiek poznał te wszystkie kruczki, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa. Można się z tym z kimś podzielić, że nie ma sensu robić cokolwiek w tym kraju, bo to wszystko jest potem odpowiednio uformowane przez innych, którzy jeżeli chcą komuś krzywdę zrobić, chociażbyś był nie wiem jaki kryształowy, to cię zniszczą. To nie ma znaczenia. Tak było, podobno jest i będzie, tylko nie wiem, dlaczego ludzie nie protestują w tym wszystkim. No ale cóż, może to tak ma być już. Aczkolwiek trzeba mieć nadzieję, że się to wszystko zmieni. W każdym bądź razie, reasumując, informacja jest droższa od pieniędzy. Droższa jest, w ogóle jest ważniejsza informacja, jak działać, co robić. Bez informacji, choćby się miało nie wiadomo ile, to i tak nic to nie będzie miało znaczenia. Ktoś, kto płynął Titanikiem, mógł mieć bardzo dużo pieniędzy, a i tak Titanic zatonął razem z nim. Więc to nie ma żadnego znaczenia. Może sobie chciał kupić miejsce na szalupie, ale to też niekoniecznie działało. Wtedy są inne priorytety. No i sobie tak płyniemy na tym Titaniku, nazwanym Polską, i ludzie się bawią przy orkiestrze, która ciągle gra. Są różnego rodzaju dożynki. Ja to już mówię, że to są dożynki na zasadzie dorżnięcia ludzi całkiem różnego rodzaju rozporządzeniami.
No i cóż, robią się różnego rodzaju spektakle dotyczące tego, czy finansować Kościół, czy nie. O, pan Nitras się tam uruchomił, Sławomir zresztą mój imiennik. Ja nie, ja nie, nie muszę lubić pana Nitrasa, zresztą mnie też nikt nie musi lubić. Ale z drugiej strony można by powiedzieć, że pan Nitras, pomimo tych swoich innych poglądów, które w ogóle mi nie odpowiadają, to akurat w tym wypadku ma pewnego rodzaju słuszność. Po co finansować kogoś, kto stoi za globalnym oszustwem? Skoro biskup Polak w Częstochowie mówi, że trzeba się zaszczepić, jak, jak jest to akt miłości. Do czego? Żeby być bliżej Boga? Bliżej Stwórcy? Tak, tak dużo szybciej, co nie? Bo to może potrwać rok, dwa lata. To wszystko jest przygotowywane, jakieś izolatoria są budowane. Jak to brzmi, izolatoria. A może to są izolatoria dla tych, którzy się właśnie zaszczepili, bo oni mają problem z płytkowością krwi i z, innymi, inny, i z innymi dolegliwościami, które pojawiają się po szczepionkach wcześniej czy później. No w końcu trzeba gdzieś to towarzystwo umieścić, jak będzie bardzo chorowało, żeby można było odnotować obrazy, a za jakiś czas mordercy globalni, bo wspólną, że tak powiem, symbolem mordercy międzynarodowego jest Hanuka i Jarmułka. Więc oni pewnie napiszą historię za jakiś czas, jak to była koronawirus i jak to biedni ludzie zachorowali przez tych, którzy się nie zaszczepili. No bo przecież po to przyjmujesz szczepionkę człowieku jeden z drugim, żeby się nie zarazić od niezaszczepionego. Taka jest tego logika, prawda? Więc dajcie spokój niezaszczepionym. Dajcie wybór, a nie przymuszanie na każdym kroku. Co to w ogóle jest? Reklama wszystkiego. Łącznie z tym, że pojawia się u człowieka ankieta, zrób ankietę na COVID, nawet jeśli czujesz się dobrze. Aha, czyli o to chodzi, żebyś socjotechnicznie został uderzony, bo być może dostaniesz może jakąś odpowiedź, albo generalnie mu-, musisz się poczuć niepewnie w związku z tym, że się świetnie czujesz, bo być może masz bezobjawowego koronawirusa o na przykład kryptonimie Pi i Sigma albo Y, ewentualnie Eta. Nie wiem.
To wszystko ma jakiś cel swój własny i to się wszystko dzieje na naszych oczach. Ci, którzy temu się przeciwstawiają, tak jak ja na przykład wczoraj miałem scysję z jednym panem w urzędzie, który do mnie wyskoczył, że ja mogę kogoś zarażać. Pytam się, czy jest lekarzem, że może uznać, że ja ten, że ja kogoś zarażam. Ale ja jestem bez maski, na pewno kogoś zarażę. Człowieku. Nie założyłem maski od samego początku tego absurdu i żyję i mam się bardzo dobrze. I nie czuję się mordercą. Mordercą się mogą czuć ci, którzy przywożąc człowieka na S O R albo gdziekolwiek indziej, powiedzmy ze złamanym kręgosłupem, najpierw mu robią testy różnego rodzaju, czy jest chory na COVID, żeby potem stwierdzić zgon, no bo się wykrwawił w międzyczasie. Albo inne rzeczy. Już nie powiem to, co się dzieje po szczepionkach, po tych nopach całych, gdzie człowiek po szczepionce idzie do lekarza, a lekarze po prostu się boją takich ludzi i wypisują ich z najgorszymi, z najgorszymi dolegliwościami do domu. No bo potem mogłoby być to skojarzone jakoś z tą szczepionką, więc no nie daj Bóg, żeby ludzie wiedzieli, czym to może grozić. Zresztą jest taki film Ostatnia Prosta. Polecam każdemu, żeby sobie, żeby sobie po prostu obejrzał. Tam się wypowiada też Witek Gadowski. Wypowiadają się ludzie, są normalnie fakty przedstawione. Fakty, obrazy, które pokazują, jak tam jeden z lekarzy mówi, że przez niego można się skontaktować z Billem Gatesem i tak dalej. No a potem oczywiście zamilkł, no bo przecież dostawał autyzmu przy, przy tej szczepionce, no a potem okazuje się, że gościu oddał ducha swego w inny wymiar. To samo zrobił Krzysztof Krawczyk, no wielu, wielu innych. Ale to przecież jest nieistotne. Istotne jest to, że można wygrać hulajnogę, milion złotych i że Czarek Pazura ma z tego hajs i może sobie pojeździć po, po, po świecie. Tak samo, tak samo niejaki Boguś Linda w imię zasad. <clears throat> Tak, w imię zasad. Psy się muszą trzymać razem. I widać z tego, że trzymają się razem jako aktorzyny, którzy no, już wiek swój mają, więc dorobić trzeba do emerytury, tak? Reklamowaniem śmiercionki. Nic. Ja zakończę ten swój wywód, który od tak sobie mówię.
Żeby być może ktoś przemyśli albo napisze jak zwykle, że jestem pustym dzbanem, więc pusty dzban wypowiedział się w sprawach takich, które przeżył, doznał, wie, widzi coś innego, bo puste dzbany tak właśnie mają. Więc pozdrawię, pozdrowienia od pustego dzbana. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, bo czekam, żeby ktoś coś nalał do tego dzbana. Zobaczymy. Jakichś informacji, może komentarzy. Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie.